Kłopoty.
Hazard.
Nie, nie chcę być sas, po prostu powiem geografia.
Ja dam Szczecin. Wiem, że to nie jest takie na pierwszy rzut oka, ale...
No ja powiem Stany.
No ale możecie nie wiedzieć tego, że...
No dla mnie to jest Paweł, no.
No to czemu tego nie przemyślałeś wcześniej?
Szczerze, dajcie szansę, bo...
Ej no.
<laughs> Wiem, co mówił Paweł.
Nie, no bo będzie tak jak z tym tym.
No ja wiem, że sprecyzowałeś dane miasto, ale
Specjalnie.
Ej, ale
Myślę, że nie...
ej.
Szymon, to tak zawsze jest. Im dłużej o tym myślisz, to zaczynasz to jakimś swoje jakieś...
Ale nie, ale nie...
Ta... Ej, no próbuję, Paweł, ale kurde, no nie umiem strzelić tego, strzelić tego.
No nie mogą być.
A jest, są jakieś, jak, jeśli chodzi o hazard i takie rzeczy, jest coś, co możesz strzelić z Szczecinem, że powiesz Szczecin? No ja nie wiem, no pytam się!
Co ty?
No dlatego pytam się, może coś było i dlatego połączył geografia i to i powiesz, że chodzi o Szczecin.
No.
Na przykład Eden Hazard nie grał w Pogoni Szczecin, nie?
No proste chyba nie.
<laughs> Boże, jeszcze o tym myśli.
Dobra.
Paweł.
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 No i przegraliście, no szkoda.
Co to było?
Jak przegraliśmy?
Co to było? <laughs> Nie mam pojęcia. <laughs>
Ej, myślałem, że ugrałem i ciul znowu.
Kurde. Ty też była... By, by, byłeś impostorem?
No.
A, czyli wszyscy.
A, to wszyscy byli impostorem.
Serio?
<laughs>
Mm.
Ach, Boże.